Już wszystko jest. Czy teraz mnie słychać?
Tak, jak najbardziej, wszystko jest w porządku. Witam Cię serdecznie. Czy Ty będziesz udostępniała ekran, czy mam Ci wrzucić prezentację?
Prezentację poproszę.
No i myślę, że możemy startować. Ostatni wykład wieńczący. Słyszałem, że będzie bomba, to już się niektórzy nie mogli doczekać, więc oddaję Ci głos.
Tak, to bardzo mi miło. Posłuchajcie, mam nadzieję, że jeszcze nie śpicie. Ja postaram się ogarnąć dla Was zagadnienia językowe. W pierwszej części egzaminu maturalnego jest ich bardzo wiele. Na początek postawię tezę, żeby było rozprawkowo. Moja teza brzmi w sposób następujący. Ponieważ jesteś użytkownikiem języka polskiego, znasz ten język biegle, więc jesteś w stanie odpowiedzieć na prawie wszystkie pytania, jeżeli zanurzysz się w siebie. No moi drodzy, teraz już przechodzimy do konkretów. Co zrobiłam? Przeanalizowałam dla Was zadania przygotowane przez CKE od 2015 do 2020 roku, żeby zobaczyć, czego jest najwięcej. No i moi drodzy, punkt pierwszy, nazwałabym to analizą tekstu. No i zobacz, pojawia się pojęcie środki językowe i być może myślisz, kiedy to było, na jakiej lekcji, co robiliśmy. Teraz chcę Ci pokazać, że ponieważ jesteś użytkownikiem języka, jesteś w stanie odpowiedzieć na każde pytanie z nimi związane. Dam prosty przykład. Wyobraźmy sobie wypowiedź: Szanowni Państwo, witam serdecznie na dzisiejszym wieczorze. I teraz pod spodem jest pytanie, za pomocą jakich środków językowych nadawca okazał szacunek swoim odbiorcom. I zobacz, że nie chodzi tu o żadną wiedzę, którą mogłeś zdobywać. Chodzi o to, żebyś na spokojnie zastanowił się, za pomocą jakich środków okazałam wam, słuchaczom, szacunek. Szanowni Państwo, witam serdecznie na dzisiejszym wieczorze. No i tym środkiem językowym jest chociażby wyrażenie grzecznościowe. To, że powiedziałam szanowni Państwo. Moi drodzy, do funkcji językowych przejdę za chwilę, ale powiem, że to samo dotyczy stylu wypowiedzi, co środków językowych. Możesz mieć pytanie, udowodnij, że dany tekst jest w stylu popularno-naukowym. Udowodnij, że dany tekst jest w stylu potocznym. Moi drodzy, patrzysz na spokojnie na tekst. Jeżeli ma być to tekst popularno-naukowy, szukasz wyrażeń, które moglibyśmy określić jako wyrażenia naukowe. Pamiętaj, że już słowa dramat, katarzis, powieść, one należą do języka naukowego, w tym momencie teoretyczno-literackiego. I moi drodzy, ostatni taki punkt dopisałam funkcję fragmentów tekstu. Muszę wam powiedzieć, że to zadanie wraca bardzo często, ale jest jeden plus związany z tym zadaniem. Najczęściej dostajesz odpowiedzi A, B, C, D i musisz dopasować fragment podanego ci tekstu do jego funkcji. I tutaj też, moi drodzy, to jest moment zanurzenia się w ten fragment i bez problemu odpowiesz, czy ten fragmencik to jest być może podanie tezy, ten fragment to być może przykład, ten fragment to podanie kontrargumentu. Przejdźmy do konkretów, czyli do zadań maturalnych. Moi drodzy, czerwiec 2018 roku zadanie brzmiało w sposób następujący. Do podanych środków językowych, które urozmaicają styl tekstu, dobierz odpowiednie przykłady. Wybrałam to zadanie nieprzypadkowo, bo pojawia się w nim pojęcie kolokwializmów. Zauważyłam, że czasami są problemy. Niektórzy nie pamiętają, co to słowo oznacza, a kilka razy wróciło na maturze, więc dla tych, którzy nie pamiętają, przypominam. Moi drodzy, kolokwializm to wyraz, wyrażenie, które możemy uznać za potoczne, nie należące do języka oficjalnego. No i wyobraźmy sobie, że przed tobą takie właśnie zadanie. Ja postaram się iść waszym tokiem myślenia. No więc mamy A, B, C, D, E i szukamy kolokwializmów. Muszę wam powiedzieć, że moim zdaniem jest tu jeden mały problem. Mianowicie to, co my odczuwamy jako wyrazy potoczne, niekoniecznie wy odczuwacie. Zauważyłam, że jest dosyć duża rozpiętość między obecnym młodym pokoleniem a osobami powiedzmy 40+. I załóżcie, że takie osoby też układały wasz egzamin, ale spróbuj patrząc na te fragmenty pomyśleć, który najbardziej pasuje do wyrażeń potocznych. Ja zupełnie na spokojnie pomyślałabym, że co jak co, co tu kryć, i pomyślałabym też, że dosyć potoczne jest wyrażenie rozpętała gigantyczną dyskusję, unikać jak ognia. Dobrze, mam dwie wstępne odpowiedzi. Potem pojawia się termin teoretyczno-literacki. I tak jak wspomniałam, musi to być termin związany z wiedzą o literaturze. Myślę, że tu nie ma żadnej wątpliwości. Schematy romansów i przygodowo-fantastyczne. Wyolbrzymienia, inaczej czasami jeszcze pojawia się pojęcie hiperboli. Zobacz, że tylko pasuje do tej wersji rozpętała gigantyczną dyskusję, unikać jak ognia. Czyli nie ma już wątpliwości, że kolokwializmem jest co jak co, co tu kryć. Moi drodzy, mam nadzieję, że to zadanie pokazało wam, że zanurzenie się w swoją własną wiedzę o języku wystarczy. Właściwie do szczęścia potrzebujesz tylko wyrażenia kolokwializmu, jeżeli nie pamiętałeś, że jest to wyrażenie potoczne. Moi drodzy, specjalnie ominęłam, omawiając te punkciki, funkcje językowe, dlatego że jest to coś, czego nie robisz w gimnazjum, robiłeś to tylko w szkole średniej.
Ale najczęściej w pierwszej klasie. Więc być może nie pamiętacie tego, pozwolę sobie to bardzo szybko przypomnieć, tym bardziej, że pojawiło się to kilka razy na maturze. Moi drodzy, większość wyrazów w językoznawstwie ma nam ułatwiać sprawę. Słowo funkcja możemy, jeżeli chodzi o język polonistyczny, zamienić na po co. Czyli po co jest dana wypowiedź. No i teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć przykładowych funkcji. Powiem Wam, że to jest jeden z możliwych podziałów, natomiast ponieważ pojawia się w Waszej podstawie, więc odwołam się właśnie do niego. Moi drodzy, funkcja informatywna, czyli po co jest dana wypowiedź? Żeby przekazać Ci informację. Adam Mickiewicz urodził się w roku 1798. Funkcja informatywna. Moi drodzy, funkcja poetycka. Pamiętaj, że ta funkcja pojawi się przede wszystkim w dziełach, wierszach. Dlatego, że twórca, oprócz tego, że chce przekazać ci pewną treść, dobiera słowa tak, żeby świadczyło to o jego stylu artystycznym. Te słowa są zupełnie świadomie dobierane pod kątem właśnie wyrazu artystycznego. Moi drodzy, funkcja ekspresywna. Tu być może pamiętacie, Młoda Polska, ekspresjonizm, ale moi drodzy, ekspresywna, czyli wyrażanie emocji. Mam dość tego gadania o maturze. Moi drodzy, to jest po prostu funkcja ekspresywna. Wyrażam swoją opinię, wyrażam to, co myślę. To jest głównym celem mojej wypowiedzi. Moi drodzy, funkcja impresywna. Tutaj może pamiętacie też impresjonizm. Impresjoniści starali się namalować, jakby zobaczyć, jak odbija się coś w nich. Na przykład patrzyli na pewien zamek i patrzyli, jakie wrażenie na nich wywiera. Funkcja impresywna to jest właśnie wywarcie wrażenia. Warcie wrażenia, może źle ujęłam, wywarcie wpływu na kogoś. Proszę cię, posprzątaj ten pokój. Funkcja impresywna. W waszej podstawie jest takie sformułowanie impresywna, w tym perswazyjna. Z tym mam trochę trudności, ponieważ funkcja perswazyjna jest bardzo różnie rozumiana przez różnych językoznawców, ale ja skupię się na pewnej cesze, która się powtarza. Zobacz, że funkcja impresywna w swojej wersji podstawowej to jest proszę cię, posprzątaj ten pokój. Wiesz, o co mi chodzi. Ale teraz wyobraź sobie, że mam przed sobą sześciolatka, któremu mówię, wiesz co, jest dzisiaj taki challenge, zaczyna się o 10:00, że jak ktoś posprząta pokój i pierwsze 1000 osób, które doda zdjęcie na internecie, wygra 1000 złotych.
Zobacz, że w tym moim zdaniu ani przez moment nie pojawiło się polecenie, nie pojawiło się chciałabym, żebyś posprzątał, posprzątaj ten pokój. Niemniej jednak jest w tym ukryta funkcja perswazyjna, ponieważ staram się odwołać do tego, no, domyślam się, ten sześciolatek chciałby dostać te 1000 złotych. Moi drodzy, funkcja perswazyjna to głównie reklamy, teksty polityków. Muszę Ci też powiedzieć, że nigdzie nie zdarzyło się na maturze, żebyś musiał się zdecydować, czy jest to funkcja impresywna czy perswazyjna. Także można kojarzyć impresywna jako wywarcie wpływu na kogoś. Perswazyjną można właśnie rozumieć jako pewne środki, które często są ukryte w pierwszym odruchu, nie masz świadomości, że one się pojawiły. No, przypomnij sobie reklamę proszku. Pan patrzy zafascynowany na panią. Dlaczego? Bo jej sukienka sprawia wrażenie, że jest nowa. Przy czym uświadamiają ją, że nie jest nowa, ale wyprana w pewnym proszku. Moi drodzy, w tym nie ma nic impresywnego, w sensie kup to, ale jest impresywność w tym znaczeniu, chcesz mieć zainteresowanie ze strony tego pana, musisz kupić ten proszek. Ale przejdźmy do zadania maturalnego. Maj 2018. W wypowiedzeniu w tomach poetyckich Niepokój i Czerwona rękawiczka wypowiadał się w imieniu swojego pokolenia, dokonując gorzkiego obrachunku z minioną wojenną przeszłością. Dominuje funkcja. Moi drodzy, nie przypadkiem jest słowo dominuje, dlatego że w jednej wypowiedzi mogą być trzy funkcje, mogą być przemieszane, od ciebie to zależy, od osoby, która mówi. Moi drodzy, przy tego typu zadaniach, co mogę wam radzić? Czasami osoby popełniają błędy, ponieważ zaznaczają nawet dobrze stronę, lewą stronę, ale potem nagle nie dopasowują do niej strony prawej. Krótko rzecz ujmując, jeżeli spojrzysz na to zadanie, no to w pierwszym odruchu możesz pomyśleć, że 1 i 2 nawet pasuje, bo rzeczywiście wyraża swoją opinię gorzkiego i no, są pewne informacje o konkretnych tomach. Ale jeżeli spojrzysz na stronę lewą, masz do wyboru tylko funkcję impresywną i ekspresywną. Dlatego proszę cię, nie zaznaczaj dwójki, dlatego że dwójka oznaczałaby funkcję informatywną. Moi drodzy, kiedy zbierałam wszystkie zadania związane z językiem, to na drugim miejscu pod względem liczby zadań były zadania związane z wyrazami. I tutaj mam poczucie, że to jest powtórzenie najprostszych rzeczy. Wielu z Was wie, o co chodzi. Bardzo często wracają zadania z prośbą o wyjaśnienie jakiegoś frazeologizmu albo zbudowanie zdania bez użycia tego frazeologizmu. Często proszą Was o synonimy, czyli wyrazy bliskoznaczne, kolega, przyjaciel, kumpel, lub antonimy, czyli wróg. Nawet pojawia się czasami wyrazy przeciwstawne. Możesz być poproszony o znalezienie zdrobnień.
Torebeczka. Albo wyrazu nacechowanego emocjonalnie. Zobacz, nos jest wyrazem neutralnym. Nosek już wyrazem nacechowanym pozytywnie. Nohal nacechowanym negatywnie. I moi drodzy, czasami zdarzają się zadania, żebyś wiedział, prosząc o zdefiniowanie wyrazów. Niestety muszę wam powiedzieć, że najczęściej są te zadania, są to wyrazy mniej znane, ale trzymam bardzo kciuki za was, żeby udało się to zrobić. I moi drodzy, czasami a propos wyrazu pojawia się pytanie, dlaczego, jaka jest funkcja użycia tego, a nie innego wyrazu. I moi drodzy, jeszcze raz, tutaj nie ma co się uczyć tabelki na pamięć, tutaj musisz włączyć myślenie. Jeżeli Jan Kochanowski stosuje zdrobnienia w trenach, no to mamy powód. Treny są związane z dzieckiem. Do dziecka mówimy używając zdrobnień. Kochani, lecimy dalej. Czas mija, a wiem, że wy musicie się wyspać i rozpocząć długi weekend. Zauważyłam na trzecim miejscu, że powtarzają się zadania związane z metaforycznością i potocznością w języku. Zapewne powiesz, no tak, metafora to jest liryka. Tak, ale jednocześnie, moi drodzy, chodzi o to, że nasz język jest bardzo metaforyczny. Kiedy mówisz, myślę o niebieskich migdałach, no to tak naprawdę nie myślisz o niebieskich migdałach, tylko wyrażasz zupełnie inną treść. Jeżeli powiesz, sprawa tej matury mnie przygniotła, to również wyrażasz coś w sposób metaforyczny. I bardzo często pytają właśnie proszą o pozbawienie tekstu metaforyczności. Też uważam, włączasz myślenie, bez problemu z tym zadaniem sobie poradzisz. I kochani, takie przykładowe zadanie a propos metafor. Czerwiec 2016 roku. Przekształć tytuł artykułu Korzenie języka tak, aby wyrazić jego sens bez użycia metafory. Korzenie języka? Pomyśl na spokojnie. Pochodzenie, początki języka, za wszystkie te odpowiedzi dostaniesz jeden punkt. Moi drodzy, na kolejnym miejscu a propos liczby pytań znalazło się słowotwórstwo. I to plus dwa kolejne tematy, muszę Wam powiedzieć, że odwołują się do wiedzy z gimnazjum. Musisz na spokojnie podjąć decyzję, ile z tych rzeczy chcesz, nie chcesz powtarzać. Ja kocham językoznawstwo, zachęcam, ale gdybym miała wybrać między lalką a formantami, nie wiem, co bym zrobiła. Dlatego pozwolę sobie przypomnieć Ci tylko naprawdę dwie, trzy najważniejsze rzeczy i pokazać, jak wygląda zadanie związane ze słowotwórstwem. Moi drodzy, zobaczcie, sierpień 2017 roku, podziel wyraz majański zgodnie z jego budową na cząstki słowotwórcze. No majański, jeden z najbardziej popularnych przymiotników w języku polskim.
Gdybyś miał przed oczami tekst, to wiedziałbyś, że ten tekst dotyczy Majów. No i moi drodzy, jak to robimy? Pozwolę sobie wrócić troszeczkę do tego, co jest na górze. Uczyć, nauczyć, nauczyciel, nauczycielka. Pierwsza rzecz do zapamiętania, albo do odświeżenia, albo już o tym dobrze wiesz, są to wyrazy pokrewne. Pokrewne, czyli tak jak rodzina, ja symbolicznie zawsze mówię, że mają wspólny pieprzyk. Pieprzyk, ten pieprzyk to jest ucz. On czasami się zamienia, nauka na uk, niemniej jednak jest jeden element, który powtarza się w tych wszystkich wyrazach. Wszystkie razem są to wyrazy pokrewne. Natomiast, moi drodzy, wyraz podstawowy i pochodny to jest tylko relacja, ja to zawsze tłumaczę, rodzic-dziecko. Innymi słowy, jeżeli poproszą cię o wyraz podstawowy do nauczycielka, to nie jest to wyraz uczyć. Musisz sięgnąć do rodzica. To prawie jak w Biblii, że kobieta z żebra mężczyzny, więc nauczycielka pochodzi od słowa nauczyciel. Podobnie, nauczyciel od słowa nauczyć. Co możesz zrobić w danym dziecku? Weźmy sobie to dziecko, które się nazywa nauczyć i pochodzi od rodzica, który nazywa się uczyć. W wyrazie nauczyć zawsze możesz podzielić go w jednym miejscu i oddzielić podstawę słowotwórczą, to akurat się pojawiło pojęcie tematu słowotwórczego, od formantu. Moi drodzy, ten przykład jest akurat bardzo prosty, więc widać na, po drugiej stronie uczyć. I teraz słówko na, ta cząstka na dodana do wyrazu, nazywana jest formantem. No i jeżeli spojrzysz na wyraz majański, moi drodzy, maj, przerwa, ański. I w tabelce tak należy to wpisać. Myślę, że przerażająco wygląda pytanie, wyjaśnij, jakie znaczenie nadaje wyrazowi zastosowany formant. Zastanawiasz się, czemu nie rozmawiałeś o słówku majański na polskim. Nie, moi drodzy, na spokojnie. Mamy wyraz maj, Majowie, nazwę plemienia, a z drugiej strony mamy majański. Maj, rzeczownik, majański przymiotnik. Czyli cząstka ański spowodowała, że utworzyliśmy przymiotnik. A jakie znaczenie tego przymiotnika? No, że on jest że rzecz, która jest majańska, jest związana z Majami. Moi drodzy, nic więcej nie jest tu potrzebne. Zobacz, jakbyś miał wyraz na przykład malarz i było takie pytanie, jest znajdź wyraz, w którym nie umiem tego bardzo teraz prosto sformułować, ale znajdź w tym wyrazie formant i znajdź inny formant, który pełni identyczną funkcję w języku polskim. No i myślisz, Boże, to zadanie nie jest dla mnie, no w ogóle o co chodzi, ale malarz, osoba, która maluje, cząstka aż. I teraz posłuchaj, szukasz do skutku słów, które sprawiają wrażenie podobne, czyli związane jest z wykonywaniem danej funkcji, związane z pracą danej osoby, na przykład inspektor. Moi drodzy, ja patrzę, że czas się kończy i mam finiszować, ja tutaj mam takie podpowiedzi, więc moi drodzy, powiem wam tylko jednym zdaniem. Pojawiły się kilka zadań związanymi ze zdaniami złożonymi. Od ciebie również zależy, czy chcesz powtarzać typy tych zadań, czy nie, ale były tylko chyba 2 czy 3 zadania. I moi drodzy, jeszcze jedno zadanie zauważyłam, chyba 2 razy się pojawiło, dotyczyło czasownika i jego funkcji. Tutaj też zachęcam cię bardzo do tego, żebyś włączył myślenie. Jeżeli będzie przykład, znajdź takie czasowniki, za pomocą których nadawca wyraża swoją opinię. No to wiadomo, że to będą czasowniki w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Za każdym razem, moi drodzy, jest to właśnie łączenie myślenia. Kochani, tutaj wypisałam jeszcze, nazwałam to inne drobiazgi z podstawy, pojęcia, które pojawiły się w podstawie programowej. Część z nich pojawiała się bardzo często na egzaminie ustnym. Na egzaminie pisemnym nie znalazłam, ale jeżeli będziecie sobie już potem na spokojnie oglądać na YouTubie ten filmik, możecie sobie jeszcze sprawdzić a propos wyrażeń, czy znasz te pojęcia. Jak mówię, nie zdarzyło się na maturze pisemnej, na maturze ustnej często akt komunikacji językowej czy element stylizacji się pojawiał. Moi drodzy, ja nie rozwijam tego dlatego, że wiem, że jest północ, więc chcę wam zostawić z dobrą myślą, dobrymi życzeniami. I tak zupełnie na koniec chciałam coś a propos tych znaków werbalnych i niewerbalnych. Może ktoś nie pamięta, werbalny to jest ten wyrażony za pomocą słów, a pozawerbalne są te wyrażone bez słów. I tak właściwie zupełnie na deser chciałam was zostawić z trzema memami z mojej grupy teatralnej, grupy improwizacyjnej, kiedy staraliśmy się wyrazić właśnie element komunikacji niewerbalnej. Tutaj możecie na początek zobaczyć Nikolę, która po prostu przymierza welon, ale ten jej gest wyraża, przed chwilą jakiś chłopak powiedział mi cześć. Tutaj z kolei Krzysztofa, któremu też życzymy wszystkiego dobrego na maturze, ponieważ to jest nasz maturzysta z grupy. Mina, która wyraża wszystko, kiedy klasa kłóci się między wynikiem 28 a 34, a tobie wyszło powstanie kościuszkowskie. No i moi drodzy, ostatnie, gdzie widzicie Anitę, to nie jest jej oryginalna fryzura, ale spodobała nam się bardzo ta peruka.
Mamy komunikat niewerbalny, czyli minę Anity, a pod spodem w domyśle, co ona ma wyrazić, kiedy jesz obiad u znajomego, a jego mama mu mówi, że jej dom to nie jest Caritas Polska. I kochani, punktualnie, bo wiem, że jest północ, jest nowy dzień i niech moc słów będzie z tobą. Darku, oddaję głos do studia.
Bardzo dziękujemy. No było to niesamowicie inspirujące. Myślę, że dla wszystkich.